Uważam, że fajny sezon. Z każdej konkurencji zdobyć medal, jeszcze z tego 3 złote, w tym z trzech olimpijskich konkurencji, to naprawdę dobrze znaczy. I też fajnie cieszy, że z tych imprez jak Puchary Świata czy Mistrzostwa Europy też się udało zdobyć te medale. Już w randze właśnie seniorów. Fajnie było dołączyć do kadry, bo na początku ciężko było jakby się przestawić, ale jak zaufałem trenerowi Ryszardowi i bardzo mu jestem za to wdzięczny, że mnie doprowadził tutaj właśnie do tego miejsca, w którym teraz jestem, jak i trenerowi Piotrowi Wojciechowskiemu, który też mnie właśnie doprowadził dzięki temu, że jestem właśnie w tej kadrze. Na pewno chcielibyśmy tam pokazać właśnie jak najlepszą formę na naszej ziemi, bo to jednak fajnie by było stanąć na tych najwyższych stopniach jeszcze u siebie w moim rodzinnym mieście. Także no, jestem optymistyczny do przyszłego sezonu. Już wiem właśnie, jak całe tam przygotowania powinny wyglądać, jak do tego podchodzić do każdego treningu, także nic, tylko się zabierać do pracy i myśleć pozytywnie. Czuć już, co prawda po tym, co teraz przetrenowałem, nie czuję właśnie aż takiego, że już by się chciało jakby już kończyć ten sezon. Rok temu na pewno miałem gorzej, że już chciałem jak najszybciej kończyć, ale teraz jestem naprawdę pozytywnie nastawiony do tego i myślę, że właśnie w następny sezon wkroczę jeszcze z większą siłą i większym powerem do pracy.